40 lat minęło jak jeden dzień. Nawiązując również do tego serialu, należy podkreślić, iż bezspornie nasze przedszkole prezentuje się lepiej niż inżynier Karwowski.
Że pani dyrektor pełni swoją funkcję już 20 lat, w co bardzo trudno uwierzyć, i od 20 lat spina pracę całego przedszkola. Jak pewnie Państwo się orientujecie, spina tak, że liczba kandydatów do naszego przedszkola równa się liczbie kandydatów do Prusa czy Królówki. Także za to bardzo serdecznie dziękujemy, za to, że Pani organizuje, za to, że Pani wspiera nasze dzieci i otacza je nie tylko troską i takim pedagogicznym zaangażowaniem, ale też taką wręcz matczyną miłością i Pani je wręcz nam rozpieszcza. Bo kolejną tajemnicę, jaką zdradzę, to powiem, że jednym z ulubionych pomieszczeń w budynku naszego przedszkola jest gabinet pani dyrektor. Bo u nas nie ma kar, są tylko nagrody. I jeśli Państwo będziecie gośćmi pani dyrektor i wbiegnie jakieś dziecko i tylko sięgnie do szklanej wazy stojącej na stoliku, to wiedzcie, że przyszło po cukierki, które w gabinecie pani dyrektor są zawsze.
Wszystkiego, co naprawdę trzeba wiedzieć, nauczyłem się w przedszkolu. O tym, jak żyć, co robić, jak postępować, współżyć z innymi, patrzeć, odczuwać, myśleć, marzyć i wyobrażać sobie świat. Nasze przedszkole przez te 40 lat wypracowało swój styl i charakter, stawiając na profesjonalizm i zaangażowanie. Wszyscy pracownicy, a także i rodzice dbają o to, by nie było jedynym z wielu, lecz własnym i niepowtarzalnym. Nigdy nie było jedynie miejscem czy instytucją, ale zawsze zwartą społecznością stworzoną przez pokolenia dzieci, ich rodziców i nauczycieli.
Jubileusz jest także okazją do spojrzenia wstecz i oceny dokonań, pozwala przedstawić plany i zamierzenia na przyszłość. Przedszkole to młodość, wspaniali koledzy, niezapomniane panie i niezatarte w sercach wspomnienia, do których powraca się sentymentem i radością. To najpiękniejsze i najbardziej beztroskie lata w życiu dziecka. A wasze przedszkole to miejsce wyjątkowe. To nie tylko zwykła instytucja, placówka. To jedna wielka rodzina tworzona przez pokolenia przedszkolaków, nauczycieli, rodziców.
W imieniu Rady Miasta Siedlce składamy pani dyrektor, nauczycielom, całemu personelowi wyrazy uznania i serdeczne gratulacje. Dziękujemy za zaangażowanie i wytrwałą pracę. Życzymy, żeby praca z dziećmi dawała Państwu wiele satysfakcji i codziennej radości, a uśmiech dzieci wzbogacony wiedzą i umiejętnościami był zawsze najprzyjemniejszą nagrodą oraz podziękowaniem za codzienny trud. Niech to piękne święto będzie inspiracją do dalszych, równie wspaniałych działań, a każdy kolejny rok niech będzie etapem podróży do przyszłych wspaniałych jubileuszy. Szanowni
Doceniamy częste odwiedziny, udział dzieci w lekcjach bibliotecznych oraz w spotkaniach autorskich. Od lat z uznaniem podziwiamy Waszą praktykę, którą jest nauka wypożyczania dzieciom książeczek do domu.
Wiemy, że absolwent siedleckiej piętnastki będzie potrafił odnaleźć do nas drogę.